Jeśli nie będziecie popełniać błędów i zadbacie o Wasze grille, to przetrwają dosłownie lata. Właśnie dlatego dzisiaj film, w którym omówimy najczęściej popełniane błędy przez użytkowników grilli gazowych, a z drugiej strony podzielimy się z Wami dobrymi praktykami z zakresu bezpieczeństwa i oczywiście porad dotyczących grillowania. W naszej firmie grillujemy na tanich i na super drogich grillach gazowych, dlatego mistrzowie grillowania, jak grillować smacznie i bezpiecznie. Ten film specjalnie dla Was. Jeśli Wasz grill jest nowy, to oczywiście musicie go przygotować do pierwszego grillowania. W tym miejscu oczywiście zaczynacie od zapoznania się z instrukcją obsługi. My dodatkowo do każdego naszego klienta wysyłamy w mailu pełne informacje związane z pierwszym uruchomieniem grilla i z jego późniejszym użytkowaniem. Przeprowadzamy również dla naszych klientów w tym zakresie konsultacje telefoniczne. Oczywiście jest to również moment na to, żeby sprawdzić szczelność instalacji gazowych. Możecie podejrzeć, na naszym kanale jest dostępny film, w którym pokazujemy, jak to poprawnie przeprowadzić. I jak to wszystko zrobicie, to przechodzicie dalej. Gdzie ustawić grill? Pamiętajcie o tym, że grill powinien być odsunięty od ściany na minimum jeden metr. To powszechne zalecenie, które wynika z tego, że grill emituje dużo ciepła lub mogą się pojawić w grillu niechciane płomienie od palącego się tłuszczu. Wskazówka numer dwa, również w zakresie bezpieczeństwa, miejcie grill podczas grillowania zawsze w zasięgu wzroku. Będziecie mieli grill pod kontrolą, będziecie widzieli, jaka jest temperatura, a to z kolei uchroni Wasze mięso od przypaleń. Wskazówka numer trzy dotyczy dzieci. Uczcie Wasze dzieci od samego początku, że nigdy nie wiadomo, kiedy grill jest włączony i tym samym rozgrzany, żeby się przez przypadek nie poparzyły. W zasadzie powinno być tak, że dzieci bez Waszej kontroli nie powinny zbliżać się nigdy do grilla gazowego. Bardzo ważny punkt, czyli palący się tłuszcz w grillu gazowym, potencjalnie bardzo niebezpieczna sytuacja. I teraz uwaga, wygasić pożar w grillu węglowym jest bardzo łatwo, bo wystarczy zamknąć wloty powietrza i dosłownie w ciągu minuty grill węglowy sam zgaśnie. Z grillem gazowym jest trudniej, ponieważ z tyłu za pokrywą są wloty powietrza, które muszą być, ponieważ grill gazowy musi się karmić powietrzem. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim nie panikuj. Pierwsza rzecz, od której zaczynamy, to zamykamy, jeśli to możliwe, dopływ gazu, czyli zakręcamy zawór w butli gazowej.
Druga rzecz to nie podnosimy pokrywy, bo w momencie, kiedy podnosicie pokrywę, to dopływ powietrza sprawi, że ogień będzie większy, czyli pokrywa pozostaje zamknięta i to powinno wystarczyć, czyli po paru minutach płomienie powinny przygasnąć. Natomiast jeżeli tak się nie stanie, to można spróbować zagasić grill mokrym kocem, czyli przykrywamy grill mokrym kocem lub oczywiście korzystamy z gaśnicy, z gaśnicy, która ma w środku środek do gaszenia palącego się tłuszczu. Nigdy przenigdy nie, wylewaj, nie wylewajcie na palący się tłuszcz wody, bo woda rozpryśnie jeszcze płomienie na boki. Lub sprawdziłem to kiedyś, dobrze sprawdza się również soda oczyszczona. Do małego płomienia, do małego pożaru soda również zabiera tlen. Wysypcie trochę sody oczyszczonej i to też pomoże. Obsługa grilla, czyli zrozumienie oznaczeń przy pokrętłach i oczywiście właściwe ich wykorzystywanie. Przy tej okazji pozdrawiamy pana, który zadzwonił do nas i powiedział, że jego grill gazowy nie gaśnie. Szybko w rozmowie ustaliliśmy, że pokrętła były w pozycji, czyli były ustawione na minimum, a nie, nie na pozycji off. Pokręteł jest kilka. Są pokrętła, które służą do obsługi palników, które są pod rusztem. Są pokrętła, które służą do palników dodatkowych, do palnika do steków lub do palnika do rożna. I oczywiście, jest to bardzo istotne, pokrętła są do regulacji mocy, mocy, czyli do wpływania na temperaturę na ruszcie. W zasadzie nigdy nie grilluję na pokrętłach ustawionych w pozycji max. Zazwyczaj jest to medium lub minimum. Używajcie pokręteł. Chodzi o to, żeby dopasować temperaturę rusztu do potrawy, którą położycie na ruszcie. Max jest do pizzy, jest do czyszczenia grilla, ewentualnie do karmelizowania mięsa. Idziemy dalej w naszym przewodniku. Wskazówka bardzo istotna. Pamiętajcie o tym, że grill musi być rozgrzany. Nie mylcie proszę wygody korzystania grilla gazowego z tym, że nie musicie go wcześniej przygotować. Rozgrzany grill zapewnia Wam właściwe grillowanie mięsa, to znaczy Wasze mięso nie będzie się przyklejać do rusztu, to po pierwsze. Po drugie, wysoka temperatura zabija wszystkie mikroorganizmy i bakterie. Poza tym chodzi o właściwą karmelizację. Kładziemy mięso na rozgrzany ruszt, rozgrzany ruszt szybciutko karmelizuje nam mięso, mamy chrupiącą skórkę i soczyste mięso w środku. To nas prowadzi do rozmowy o strefach temperatur na ruszcie. Wykorzystujcie proszę różne temperatury. Zobaczcie, jak mam ustawiony grill. Średnia temperatura, minimalna temperatura i trzeci palnik jest wyłączony.
Po tej stronie rusztu, gdzie mam wyższą temperaturę, karmelizuję mięso, czyli ładnie spiekam. Następnie spieczoną karkówkę odkładam na tę stronę rusztu, która jest zimniejsza, i ta karkówka ładnie się dopieka po tej stronie rusztu. Jest to bardzo, bardzo istotne. Nie chodzi o to, żeby palić mięso, tylko żeby mięso było ładnie upieczone i chrupiącą miało skórkę na zewnątrz. Wykorzystujcie akcesoria. Przykłady akcesoriów, bez których ciężko używać grill gazowy. Oczywiście szczotka do czyszczenia rusztu. Po wyczyszczeniu rusztu żeliwnego rozpylacz do oleju. Olej sezonuje żeliwo, zabezpiecza przed rdzą i oczywiście szczypce, które są przedłużeniem mojej dłoni. Czwartym produktem z grupy akcesoriów, dla mnie niezbędnym, jest termometr do mierzenia temperatury mięsa w środku, czyli sonda do mięsa. Szczotka, nie kupujcie proszę byle jakich szczotek w sklepie z narzędziami. Szczotka do grilla ma być szczotką do grilla. Chodzi o Wasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo Waszych bliskich. Szczotki Napoleona są testowane przed tym, żeby włosie stalowe nie wypadło, nie zostało na ruszcie i żebyście tej stali nie zjedli razem z Waszą karkówką. Oczywiście akcesoriów, które bardzo ułatwiają i urozmaicają grillowanie, jest super dużo. My często wykorzystujemy na przykład skrzynkę do podwędzania. Nie będzie tego za bardzo widać, nie jesteśmy w stanie lepiej tego przenieść na ekran, natomiast mamy tutaj pod rusztem umieszczoną skrzynkę. Skrzynka nabita jest zrębkami drewnianymi. Jest to efekt, który wpływa na to, że będziecie mieli również dym pod rusztem, czyli grilluję, a z drugiej strony uzyskuję efekt podwędzania. Utrzymanie Waszego grilla w czystości. Jeśli grill jest brudny, to nie jesteście w stanie na nim płynnie kontrolować temperatury, ponieważ pod rusztem przez cały czas będą pojawiać się jęzory ognia. Ma to również wpływ na kontrolę temperatury. W zasadzie grillowanie w niskiej temperaturze nie będzie możliwe, bo tłuszcz się będzie palił i oczywiście diametralnie zmienia to efekt smakowy. Spalone resztki bardzo wpływają na nieprzyjemny zapach i nieprzyjemny aromat jedzenia, które grillujecie po ruszcie. Jak czyścić grill? Są dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz zakłada, że po skończonym grillowaniu zostawiacie grill brudny i to dobrze, bo mi po dwudziestej trzeciej też się nie chce czyścić grilla. Tłuszcz, który zostanie na powierzchni rusztu, zabezpiecza żeliwo przed wilgocią, tym samym zabezpiecza żeliwo przed korozją. Natomiast jeśli będziecie czyścić grill za dwa dni, za dwa tygodnie lub od razu po grillowaniu, robicie to w bardzo prosty sposób. Włączamy palniki na średnią moc, dajemy grillowi przy zamkniętej pokrywie dziesięć do piętnastu minut. Grill osiągnie maksymalną temperaturę. Mamy pirolizę, czyli wypalanie resztek w wysokiej temperaturze. Pod wpływem tej temperatury zwęglone resztki Czyścimy szczotką do czyszczenia rusztu. Nie bójcie się, mocnymi ruchami czyścimy ruszt. Robicie to wtedy, kiedy ruszt jest ciepły i po dokładnym wyczyszczeniu rusztu, w tym samym momencie, wtedy kiedy żeliwo jest ciepłe, pokrywacie powierzchnię żeliwa olejem. Olej będzie zabezpieczał ruszt przed korozją. Olej tworzy na powierzchni rusztu nieprzywierającą powłokę. Jest to bardzo istotne. Jak w ten sposób będziecie traktować ruszt żeliwny, to będzie wyglądał jak nowy nawet za dziesięć lat. Przebrnęliśmy. Zobaczycie, że dzięki naszym wskazówkom wasze grillowanie będzie bardziej bezpieczne, bardziej aromatyczne i bardziej zabawne. Natomiast to, co jest najważniejsze chyba na sam koniec, pamiętajcie, że nasze sprzęty są tak dobre jak my sami. Bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!